Masz salon fryzjerski i chcesz aż trzydzieści tysięcy dofinansowania, a w tym aż dziesięć tysięcy na produkty? Korzystałeś, korzystałaś już z dofinansowań na szkolenia? Jeśli tak, jeśli nie, nic nie szkodzi. Możemy działać. Mam ekscytującą wiadomość dla wszystkich fryzjerów. Chciałabym Was zaprosić do udziału w naszym nowym projekcie, w ramach którego oferujemy niezwykłą szansę na rozwój i zdobycie nowych umiejętności. W ramach tego projektu możecie otrzymać szkolenia fryzjerskie i biznesowe o wartości aż dwudziestu tysięcy złotych. To niesamowita możliwość, aby dalej rozwijać swoje umiejętności i poszerzyć swoją wiedzę w dziedzinie fryzjerstwa. Niezależnie od tego, czy już braliście udział w naszych projektach, czy dopiero zaczynacie swoją przygodę z biznesem fryzjerskim, to dla Was. A to nie wszystko. Oprócz wartościowych szkoleń otrzymacie również farby i produkty fryzjerskie o wartości dziesięć tysięcy złotych. Dzięki nim będziecie mogli tworzyć jeszcze bardziej spektakularne i kreatywne fryzury dla wszystkich Waszych klientów i znacząco ograniczycie koszty prowadzenia działalności. Nie przegapcie tej unikalnej okazji. Zgłoszenia do udziału w projekcie są już otwarte, więc spieszcie się. Skorzystajcie z formularza zgłoszeniowego i dołączcie do fryzjerów, którzy rozwijają się dzięki dotacjom. Do zobaczenia na szkoleniach.